Cześć wszystkim! Witamy w nowym wyzwaniu. To będzie naprawdę świetna zabawa. Więc zapinajcie pasy i zaczynamy. Fu, ale śmierdzi. Czy to ode mnie? Nie sądzę. Fu! Śmierdzące skarpetki! Wylosujmy karty. O nie, nie chcę ich lizać. Co? Mam je ugryźć. Ale mam szczęście. O nie, to jest obrzydliwe. Fuj, nie dam rady. To jest okropne. O nie, dlaczego muszę to robić? Zaraz zwymiotuję. Fu. O nie, nie, nie! O Jezu, co za ohyda!
Ew.
Julie, teraz twoja kolej. Tak, wiem. Nie chcę jeść takiej śmierdzącej skarpetki. Muszę ją najpierw uprać. Wsypujemy troszkę proszku do prania i wkładamy skarpetkę. Teraz włączamy pralkę i czekamy. Hurra, jestem geniuszem! Świetnie!
Let's go!
Teraz trzeba ją wyprasować, żeby była idealna. Wow, gotowe! Am! <laughs> To mega śmieszne! Czy ktoś tu widział moją skarpetkę? O, dzięki wielkie! Tak długo jej szukałem. Dzięki za wypranie. Super.
Nice.
Dobra, to na razie. Fu. Dobra, zobaczmy, co tam jest. Wow! Jaki piękny tort! Ej, najpierw losujemy karty. Nic nie robić! O nie! Uwielbiam lizać torty. O tak, świetnie. No dobra, zaczynajmy. Ale pyszny. To ciasto będzie moje. Hurra! Nie ma mowy, Enid. Graj według zasad. Wylosowałaś nic nie robić.
Come on!
No dobra, Wednesday, twoja kolej. Cóż, tort niestety nie jest czarny, ale całkiem mi smakuje.
Cool.
Tak, w sumie jest całkiem niezły. Ręce do góry! Ten tort jest mój! Hurra! W końcu zjem sobie kawałek!
Ej, co?
Let's go!
Czas dać tej złodziejce nauczkę. O mój Boże!
Oh my God.
O nie! Ale tort i tak jest pyszny. Kamień, papier, nożyce.
Okay.
Wygrałam! Wow, makaron! Zjem go z przyjemnością. Super. A ja go poliżę. Nic, ale lipa.
Let's go!
No dobra. O nie, to gąsienice! Bez paniki. Dobrze, że nie muszę nic robić. Trzymaj się, Julie. Nie masz dziś szczęścia. To prawda. Jak mam polizać te obrzydliwe gąsienice? To jakiś horror.
Oh my God.
Fuj, nie dam rady. O matko.
Hey, thank you.
Chcesz umyć zęby? Dziękuję, to takie okropne. O, co za ulga. Czuję się o wiele lepiej. No cóż. Smacznego, Wednesday. Spokojnie, mam plan. Trzeba tu dodać trochę ognia. Wtedy nie będą takie paskudne i da się je zjeść. Dobrze, tak jest o wiele lepiej.
Let's go!
Nie można tego nazwać pysznym daniem, ale da się to jakoś przeżuć. Wow, całkiem niezłe. Fu, nie mogę na to patrzeć. Fu, Wednesday. Ua! Co? Puste opakowanie po gumie. Nie rozumiem. Wygląda na to, że ktoś już ją żuł. Dobra, tu mamy karty i losujemy. Lizanie gumy. O, super! O nie, muszę ją ugryźć. Dobra, Wednesday, ty będziesz pierwsza. Wygląda na to, że przykleiła się do stołu. Dziewczyny, pomóżcie mi ją oderwać. No dalej, ciągnijcie! O rany, to było ciężkie. Zdecydowanie. O! Dobra, jestem na miejscu.
What?
Ale masakra. Mam świetny pomysł. Mam w plecaku mnóstwo przydatnych rzeczy na każdą okazję.
Nice.
Zobaczmy, jak mogę to wykorzystać.
Wow, to naprawdę działa. Dobra robota, Julie. Tak, dzięki. Ale paskudztwo. O rany. O! <laughs> To jest mega śmieszne. Do przodu, Julie. A! Haha. To okropne. I co? Bardzo śmieszne, co nie? Tak, kto będzie podnosił? Tak, Wednesday. Żelkowe oczy. O, uwielbiam je. Co? Znowu nic nie robić? To nie fair. Ja muszę je polizać. Idealnie. To ja zacznę, dziewczyny. Te żelkowe oczy są super. Wow. Obliżę je wszystkie. Czy to nie za dużo? Cóż, hej, teraz moja kolej. O nie! Julie, to nie jest śmieszne. Są takie pyszne. Naprawdę mi smakują. Czego chcecie? Dalej, Julie! Wednesday, te żelki są takie słodkie! Chcesz podnieść klosz? Zróbmy to! Wow! Galaretka w butelce! Super! Zobaczmy. Mam nic nie robić. Wow! A ja będę lizać! Do dzieła, dziewczyny!
Come on!
Dobra, ja zacznę z ogromną przyjemnością. Wow! Jest naprawdę przepyszna! Ej! Oddawaj to! No dobra. O, patrz! Mój język zrobił się tęczowy! Ale super! Wow, ja też taki chcę! Ta galaretka jest przepyszna! A patrzcie, jak ładnie wyglądam! To świetna zabawa!
What?
One są beznadziejne. Poczęstujmy Wednesday. Może przestanie marudzić. Otwórz buzię, Wednesday!
Come on!
O co wam chodzi? To będzie mega zabawne! Wow! Wyglądasz rewelacyjnie!
No!
O nie! Gdzie są moje czarne warkocze? I ja się tak nie bawię.